Galilejskiej, objawił swoją chwałę i uwierzyli w Niego Jego uczniowie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Kto mnie znajdzie, znajdzie życie i wyczerpie łaski od Pana. Umiłowani w Chrystusie, siostry i bracia, tutaj wsłuchiwaliśmy się w te piękne teksty. Wprawdzie miałem nadzieję, że będą inne czytane teksty z niedzieli. Z niedzieli, bo niedziela Wielkiego Postu jest ogromnie ważna. Jest ogromnie ważna. Przez cały Wielki Post w tych czytaniach niedzielnych jest zawarta nasza formacja chrześcijańska. I one są bardzo konieczne, ale dzisiaj przeżywamy to święto, takie wielkie święto, to wesele, nawiedzenie Matki Najświętszej, więc, więc przeżywamy, przeżywamy tę uroczystość maryjną. Gdybyśmy w tej chwili tak, Matka Najświętsza przybywa do nas w tym znaku, w tej kopii cudownego obrazu. To miejsce dla was, dla waszej parafii dzisiaj jest Jasną Górą. Dlatego, że na ogół wszyscy pielgrzymujemy, wędrujemy na Jasną Górę i tam przeżywamy to nasze spotkanie z Matką Najświętszą. A tutaj zobaczcie, nie wszyscy tak pielgrzymują na Jasną Górę. Nie wszystkim wystarczy tej wiary, żeby umieć pozostawić wszystko i pójść pieszo, środkami lokomocji udać się, ale żeby tam sobie zafundować ileś tam godzin przebywania na Jasnej Górze. Dlatego do nas wszystkich, a szczególnie do tych, którzy jeszcze na Jasnej Górze nie byli. Matka Najświętsza przybywa i chce nas wszystkich tu zgromadzić, odszukać, szczególnie tych zagubionych. I gdybyśmy tak dzisiaj, w tej sytuacji, zapytali o najistotniejszą, najważniejszą sprawę naszej wiary, jaką mamy w tej chwili najważniejszą potrzebę duchową, to ja myślę, że wszyscy chyba podpisalibyście się pod tym. Dzisiaj, dzisiaj w tej chwili najważniejszą sprawą to jest zachowanie tożsamości chrześcijańskiej. Bo my się dzisiaj gubimy. My już nie wiemy, co to znaczy być chrześcijaninem. Kto to jest chrześcijanin? Słuchajcie, jest wzruszający ten list opublikowany w Gościu Niedzielnym który pisze do swojej rodziny, do męża i do pięciorga dzieci. Młoda kobieta w Pakistanie od półtora roku siedząca w więzieniu i oczekująca na wykonanie wyroku przez śmierci, przez powieszenie. Kiedy w pracy kobiety muzułmańskie namawiały ją na przejście na islam, ona tylko zadała pytanie: za mnie Chrystus umarł na krzyżu, zmartwychwstał, On oczyścił mnie z grzechów i On mi dał życie wieczne. A co dla was, proszę powiedzieć, zrobił Mahomet? Więc oskarżono ją o bluźnierstwo przeciw Mahometowi. Skazana na karę śmierci i od półtora roku ta kobieta oczekuje na wykonanie wyroku. Pisze do tych, do męża i do dzieci: nie wiem, kiedy mnie powieszą. Ale ten list jest, ja umieram spokojna, bo wiem, że na mnie oczekuje Jezus wraz ze swoją matką. Wezmą mnie od razu w swoje objęcia. Ale dla tej matki odchodzić tak jest ciężko. Zobacz, to jest wiara. To, to są męczennicy w dzisiejszych czasach. Bądźmy mądrzy. Pamiętajmy, że sto siedemdziesiąt tysięcy na świecie każdego roku chrześcijan oddaje swoje życie za Chrystusa. A dzisiaj my kołowaciejemy. Patrzę, że jesteśmy zaczadzeni. Pewnie, że duch stalinizmu on szybko nie odejdzie, on jeszcze się kołacze tu i ówdzie. Ale jeśli my będziemy na piedestale stawiali sam śmietnik w naszym narodzie, moi drodzy, tu trzeba mądrości. Nie chodzi o to, żeby kogoś poniżać, ale tu chodzi o to, żebyśmy byli mądrzy. Najpierw, żebyśmy umieli zachować swoją tożsamość chrześcijańską. I dlatego też Matka Najświętsza staje przed nami dzisiaj Jako wzór nowego człowieka. Wiecie, boję się, a pewnie tutaj będzie wiele uszu zaraz bardzo pobożnych, pewnie urażonych, dlatego przepraszam was. Nie chcę tych waszych pobożnych uszu urażać. Ale te uszy, często nasze, i to bardzo pobożne, są zatkane, niewymyte, zabrudzone. Dlatego laryngolog musiałby często je przedmuchać, przepłukać, żeby wreszcie te uszy nasze otworzyły się na Słowo Boże. Słyszeliśmy tu pierwszą zwiastowaną Ewangelię. Kiedy Matka Najświętsza przybyła, zobaczcie, księdzu proboszczowi waszemu został przekazany przepiękny, cudowny Ewangeliarz. On jest tutaj jakby intronizowany, wywyższony. Bez Ewangelii, bez Słowa Bożego nie masz wiary w sercu. Możesz mieć trochę pobożności, ale słuchaj, ja spotkałem wielu ludzi bardzo pobożnych, Żydów, z wielkim szacunkiem jestem dla nich. Byłem w meczecie u Mahometa. Akurat przechodziłem obok w Kairze w piątek wieczorem, no i widzę, jak ci mężczyźni tam z pośpiechem gonią do tego meczetu. Przepraszam jednego z nich, pytam, czy ja oczywiście idę jako ksiądz. Czy ja mogę wejść? No of course, proszę bardzo. No, ale tylko pilnował mnie, żebym, broń Boże, wchodząc, butem swoim nie dotknął takiego maleńkiego dywanika, który leżał już na takim spoczniku na schodach przed wejściem do meczetu. I widziałem tych mężczyzn, jacy oni byli posłuszni tam swemu duchownemu, który ich wezwał do modlitwy i przewodniczył tym modlitwom. Każdy z nich, wchodząc do meczetu, miał swój kwadracik, na który stawał, to jak wojsko. Widziałem ich bardzo pobożnych, ale to nie są chrześcijanie. Zobaczycie buddystów, ba naszym już w głowach poprzewracano często. Jeśli on, uczyli go przez dwadzieścia lat dziesięciu Bożych przykazań i on teraz chce gdzieś tam przyszedł, bo chce być ojcem chrzestnym czy czymś i teraz nigdy w kościele nie widziany ksiądz, no to proszę pana, niech chociaż pan mi, no w końcu niech pan chociaż mi powie pacierz. Który pan ma? Ojcze nasz, któryś jest między niewiastami, wstąpił do piekieł.
Wywiódł z ziemi egipskiej, z domu niewoli. Cały pacierz. I dlatego zobaczcie, zatraciliśmy swoją tożsamość chrześcijańską. I dzisiaj musimy sobie tu na to odpowiedzieć. Matka Najświętsza przyszła nas odszukać. Zobacz, nie chcę ci robić rachunku sumienia i drapać ci w tej chwili po sumieniu. Ale popatrz na twoje dzieci. Popatrz na twoją rodzinę. Gdybym tylko poszedł do kancelarii teraz do księdza proboszcza i wziął księgę chrztów dzieci, pewny jestem, że byłoby tam blisko pięćdziesiąt procent dzieci ochrzczonych, które mają rodziców żyjących jak poganie, bez ślubu. To jest dzisiaj budzące niepokój zjawisko. I dlatego też, moi drodzy, Matka Najświętsza przychodzi tutaj do nas, aby to wszystko uporządkować. Aby uporządkować, dlatego wnosi nam swego jedynego Syna Jezusa Chrystusa. I mówi do nas, słyszeliśmy w Ewangelii przed chwilą odczytywanej, zróbcie cokolwiek wam powie mój Syn. Więc najpierw w twojej rodzinie na pierwszym miejscu niech będzie Pan Bóg. Tak, w dzisiejszą niedzielę jest odczytywana przepiękna, przepiękne pierwsze czytanie z Księgi Wyjścia. Pan Bóg nadaje ludzkości, narodowi wybranemu, a przez naród wybrany całej ludzkości dziesięć przykazań Bożych. To jest droga. Słuchaj, Szema Izrael, Pan Bóg Twój jest jedyny. Będziesz miłował Pana Boga Twego z całego swego serca, z całej swojej duszy. Zobacz, jeśli ktoś straci wiarę, stracił wszystko. Jeśli ktoś nie ma wiary, to jest człowiekiem najbardziej godnym politowania. I drugi, najbardziej godny politowania, to jest zdrajca. To jest ten, który zdradził, odszedł. Zobacz, Pan Jezus powołał dwunastu apostołów, a jeden z nich, który nie postawił na pierwszym miejscu Chrystusa, jedynego Boga, to wszedł na to miejsce pieniążek. I tu sprzedaje mistrza swego, sprzedaje Chrystusa. Ale to jest tragedia.
Ale to jest straszna tragedia dla Judasza. Bo widzisz, ludzie będą ze zdrady często korzystać. O, to było przez te dziesięciolecia. Jak korzystali ze zdrady, ale ostatecznie zdrajcą wszyscy gardzą. Ze zdrady korzystają, ale później ostatecznie zdrajcą gardzą. I dlatego widzisz, dzisiaj to wszystko trzeba uporządkować. To i dlatego chrześcijanin to ten, kto Boga i Jego sprawy stawia na pierwszym miejscu. To jest ten, kto posłyszał głos Pana Boga. Abrahamie, wyjdź z twojej ziemi, wyjdź z twojej rodziny, wyjdź z twego miasta i idź w to miejsce, które ci wskażę. Abraham, można powiedzieć, żył przecież jako poganin. On nie znał prawdziwego Boga, a więc czcił wielu bożków. Człowiek, który dorobił się, miał przecież rodzinę, pewne zasoby, bogactwa. I kiedy posłyszał głos żywego Boga, umiał pozostawić wszystko i pójść w to miejsce, które mu Bóg wskazał, i zamieszkać pod namiotem. Moi drodzy, dzisiaj też Pana Boga musisz postawić na najwyższym miejscu i dopiero wtedy będą porządkowały ci się wszystkie twoje sprawy. A kiedy posłyszysz głos Pana Boga, kiedy weźmiesz do ręki Słowo Boże, zobaczcie, tyle lat czytana nam jest Ewangelia. O, niektórzy nawet, niektórzy nawet słuchają już z osiemdziesiąt lat Pisma Świętego. I co dalej? Ja to tak się przekonałem, chociażby, bo ja wiem o tym, ale jeszcze w ostatnią sobotę Pan Bóg mi tak oczy otwiera. Kiedy mówię katechezę na temat ogromnie ważny dzisiaj. Tych ludzi jako zagubionych, duchowo bezdomnych. I mówię o tym, że Pan Bóg do nas mówi przez swoje słowo, że my jesteśmy domownikami Boga. Tymi, którzy posłyszeli, tymi, którzy trzymają się mocno Jezusa Chrystusa, to są domownicy Boga i współobywatele świętych. No to telefony, które później dzwonią, to oni niczego nie posłyszeli ci ludzie.
Mają jakąś swoją pobożność pogańską i tylko od razu co tego to na księży. A tu jedna pierwsza biczuje, powiedzmy, no tak nie przerywałem jej, myślę sobie, kobieto pobożna, biczuj tak tych kardynałów, biskupów, pobiczuj jeszcze nas trochę. A ona zaczęła nas biczować, ci tam poubierani we fiolety, co wy robicie, bo powinniście Chrystusa ogłosić królem. Tak, ot ma pobożność. Ogłosić wszystko załatwione. I ona załatwi pracę nad sobą, nad swoim wnętrzem, nad swoim sercem, nad tym, żeby ona rzeczywiście została, stała się podobną do Jezusa Chrystusa, do Matki Najświętszej, która jest tym nowym człowiekiem. Tylko biskupi ogłoszą, sprawa rozwiązana. A biskup nie. On jest, ma być przewodnikiem dla swego ludu w wierze. I dlatego rolą biskupa jest przede wszystkim głosić Słowo Boże, wzywać do nawrócenia, do przemiany, ukazywać właściwą drogę, przestrzegać przed tym, co złe. I dlatego, moi drodzy, zobaczcie, chrześcijanin stawia Boga na pierwszym miejscu. Jak Matka Najświętsza ma swego jedynego Syna i ona go nam przynosi i mówi: róbcie cokolwiek wam powie mój Syn Jezus Chrystus. To jest pierwsze. Drugie, posłuszeństwo Bożemu Słowu. Maryja jest tą, która słuchała Słowa Bożego, wypełniała je w swoim, zachowywała je w swoim sercu i wypełniała. W niej Boże Słowo stało się ciałem. I przez nią to Słowo Boże zamieszkało pośród nas. Chrystus rozbił namiot, zamieszkał pośród nas. Dzięki temu jest obecny w Najświętszym Sakramencie. Przyjdzie tu na ołtarz. I dlatego, moi drodzy, chrześcijanin jest posłuszny Bożemu Słowu na wzór Matki Najświętszej. I to go prowadzi, on żyje teraz, doświadcza swojej słabości, grzeszności. Dlatego żyje w tej metanoi, w pokucie, w nawróceniu. On się trzyma Chrystusa kurczowo. On przylgnął do Chrystusa. I dlatego tak chciałbym wam tego życzyć, żebyście tu w czasie tego nawiedzenia Matki Najświętszej przyrzeknijcie sobie w waszych rodzinach.
Przyrzeknijcie Matce Najświętszej, że tak jak Chrystus trzyma tu, popatrz na tę ikonę Matki Najświętszej, On trzyma Ewangeliarz, On trzyma Ewangelię taką małą dla ciebie, dla twojej rodziny. On wnosi tutaj Słowo Boże, wnosi Ewangelię, bez tego nie ma wiary. Wiara się rodzi dopiero z posłyszanego słowa, a bez wiary niemożliwe, żeby się człowiek zbawił. Bez wiary. I dlatego kończę już. Moi drodzy, oddajcie się jakoś, szczególnie Matce Najświętszej, ale postanówcie, że odtąd nie, nie tłumacz się, że ty tego nie rozumiesz. Zaczniesz być tym, który słucha, który wsłuchuje się i wtedy powoli zaczniesz się upodabniać do Matki Najświętszej. I na wzór Jezusa Chrystusa przyjmiesz Jego krzyż. Na wzór Jezusa Chrystusa będziesz tym, który będzie pełnił wolę swego Ojca. I dopiero wtedy od Niego otrzymasz życie wieczne. Bo cóż pomoże człowiekowi, choćby wszystko zyskał? A my dzisiaj chcemy wszystko zyskać. Tylko Chrystus jest poza nawiasem. Nie bierzcie wzorów z tego świata. Nie bierzcie wzorów z tej naszej drańskiej telewizji. Bo tam często są co, jak on bierze miesięcznie, ty dostajesz rencinę sześćset dwadzieścia złotych, a on sobie nagrodę już ma zapewnioną milionik, bo on spaprał robotę przy stadionie. I dlatego zobacz, nie bierzcie wzorów z tego świata. Nie postępujmy w ten sposób, bo oni tylko deprawują całe społeczeństwo. Gorszą, bo to jest co? Zwykłe złodziejstwo. Że on będzie miesięcznie brał za tylko w telewizji program, który zaprosi iluś tam i będzie ogłupiał ich i całe społeczeństwo. On otrzymuje miesięcznie sto tysięcy, a ty sześćset złotych, a oni ci jeszcze podatki do góry podnoszą. Bo przecież z czegoś trzeba tamto brać. Moi drodzy, nie jestem tu, żeby kogoś oskarżać, ale chrześcijanin ma oczy otwarte i na koniec ci powiem jedną rzecz. Nasza wiara jest bardzo trudna. Jest niesamowicie trudna. I nie znajdziecie religii pod słońcem, która jest trudniejsza od naszej. Dlatego, że Chrystus Na jednej z ikon trzyma otwartą księgę Ewangelii, a tam napisane są słowa z Ewangelii wzięte. To On do nas to mówi. Miłujcie nieprzyjaciół waszych. Wkrótce przyjdę. A przy Jezusie będzie Jego matka. Miłujcie waszych nieprzyjaciół. Przebaczcie im, tym wszystkim, którzy wam źle czynią i którzy was nawet okradają. Tylko musisz być świadomy i świadomie im przebaczyć. Miłujcie więc nieprzyjaciół waszych i Jezus nas zapewnia, wkrótce, niebawem przyjdę. Amen. Złożymy wyznanie wiary, tylko ym, to będzie malutki tekst, test, a mianowicie zazwyczaj w Kościele mówicie wyznanie wiary, odmawiacie nicejsko-konstantynopolitańskie, te dłuższe, ale ja proszę was o wierzę w Boga, o skład apostolski. Proszę się nie pomylić. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny.